Złomowanie powszechniejsze niż sprzedawanie. jeden S K U P A U T. Skup aut na terenie całego kraju. Zadzwonimy do Ciebie, podaj mail i numer telefonu. Złomowanie powszechniejsze niż sprzedawanie. piętnastego stycznia dwa tysiące piętnastego. Właściciele starszych zasłużonych aut, chcąc je wymienić na lepszy model, zastanawiają się, czy uda się sprzedać osobie prywatnej ich stare auto. Dobrze wiemy, iż nie jest łatwo sprzedać nowy samochód, a co dopiero taki, który ma już spory przebieg i wiele części do wymiany. Dlatego też polecamy Wam oszczędność czasu i oddanie Waszego starego auta do złomowania. Może się okazać, iż będzie to bardziej opłacalne niż próby sprzedania auta osobie prywatnej. Złomowanie auta warto powierzyć profesjonalistom, którzy zadbają o transport samochodu, jego właściwą wycenę i wszelkie formalności, a Wy będziecie mogli już myśleć o nowym samochodzie.